Pani Thun und Hohenstein, bardzo proszę, 2 minuty.
Dziękuję, Pani Przewodnicząca. Obietnica członkostwa w Unii Europejskiej przez dłuższy czas stanowiła siłę napędową przemian demokratycznych w Turcji. Jednak po 2005 roku tureckie poparcie dla wstąpienia do wspólnoty spadło z 70% do zaledwie 42%. Więc w tej sytuacji dalsza demokratyzacja Turcji rzeczywiście potrzebuje ciągle lepszej współpracy z Unią Europejską. W Turcji osiągnięto bardzo wiele, o tym mówili tutaj moi koledzy, i to zasługuje na nasze uznanie. Ale są ciągle jeszcze obszary, którym powinniśmy przyglądać się ze szczególną uwagą. To jest kwestia tu już wspomnianej wolności prasy i kwestia wolności mediów elektronicznych. OBWE donosi, że Turcja blokuje 3,7 tysiąca stron internetowych na przykład. Kolejna ważna kwestia to dostęp kobiet do uczestnictwa w życiu publicznym. Turecka konstytucja zakazuje wstępu na uniwersytety kobietom w tradycyjnych chustach, podczas gdy nosi je aż 70% kobiet. Ta walka sekularyzmu z demokracją jest dla Turcji prawdziwym wyzwaniem. Chcę też do Kurdów nawiązać, a mianowicie uznania ich jako mniejszości narodowej. Rozwiązania proponowane przez turecki rząd nie są zadowalające. Wprawdzie zaczęto już uznawać ich język, ale ciągle jeszcze w tureckiej konstytucji obecny jest artykuł 42, który zakazuje nauczania języka kurdyjskiego jako ojczystego w placówkach edukacyjnych. Ważne jest, aby stale rozwijać współpracę zarówno z parlamentem i rządem, ale też ważne jest, aby wspierać tamtejsze organizacje pozarządowe, inicjatywy społeczne, partnerstwa samorządowe. Musimy pogłębiać współpracę między instytucjami, ale pamiętajmy o tym, szczególnie wtedy, kiedy mówimy o rozwoju demokracji, że tak naprawdę świat zmieniają relacje między zwykłymi obywatelami. Dziękuję.